Yo, jeśli czujesz się zagubiony i chcesz zmienić siebie oraz twoją sylwetkę, to ten film jest właśnie dla ciebie. No bo widzisz, większość facetów wygląda jak totalne gówno. I to nawet nie ma co ukrywać. I jako twój starszy brat powiem ci cztery najważniejsze aspekty, które powinieneś wdrożyć do swojego życia, żeby zrobić sylwetkę taką, po której już kurde w następnym roku szkolnym, czy w ogóle w następnym roku już się nie poznają. Pierwszą, taką jedną z ważniejszych rzeczy to jest trening siłowy. Najważniejsze jest to, żebyś miał po prostu plan treningowy, dobrze rozpisany pod siebie indywidualnie, bo nie wiem, sprawdzałem już większość, kurde, tych planów treningowych i powiem szczerze, efekty były znikome, ale najważniejsze jest to, żebyś po prostu sobie rozpisał plan indywidualnie. Ja polecam robić push, pull, legs z treningów albo klata, biceps, barki, trzy takie treningi, ale trzy razy w tygodniu, angażując dwa razy albo nawet trzy razy daną partię ciała. Wtedy będą, ja uważam, najlepsze efekty. Stosuję to już od kurde dawna i efekty są jak widać. Przechodzimy do drugiej, również ważnej kwestii, czyli dieta. Odnośnie diety nie będę się tutaj rozpisywał jakoś długo, bo diet jest ogólnie multum. Jakby macie tyle różnych diet, że po prostu dopasujecie sobie jakąś do siebie. Ale mogę wam powiedzieć, jaką ja stosuję i dzięki której czuję się po prostu dobrze, czyli jest to dieta animal based. Ta dieta składa się z mięsa, najlepiej czerwonego. Nie, nie jest rakotwórcze, spokojnie. Jajek, mleka albo surowego nabiału, miodu, owoców i ogólnie zdrowych tłuszczy i tak dalej, nie? Ogólnie to jest coś podobnego do keto, tylko po prostu trochę lepiej, <laughs> według mnie. I pewnie się spytasz, dlaczego uważam, że ta dieta jest najlepsza. Otóż, tą dietę stosowali nasi przodkowie już za czasów dinozaurów i w ogóle. I jak po nich było widać, po prostu efekty były, no <laughs> dobre były, nie? No nie ukrywając, po prostu ich testosteron wypierdolił w powietrze, nie? I no dlatego uważam, że ta dieta jest najlepsza. Szczerze powiedziawszy, włosy roztrzepane, nie polecałbym trochę Diety 40, 60 na 40. W sensie, powiem tak, raz tę dietę stosowałem, skończyło się na tym, że miałem oponkę na brzuchu. Tutaj zobaczycie zdjęcie, jak to wyglądało. I no nie ukrywam, moje ciało nie przystosowało się do tego. Przez to, że bardziej robiłem 60 na 40, to też przez to, że <laughs> byłem kurna dość wielkim takim niejadkiem za dzieciaka, no to ciężko mi było w ogóle <clears throat> się tak przyzwyczaić do tej diety, co nie? Jakby, nie wiem, zapychałem się słodyczami, w ogóle jadłem mniej więcej zdrowo, ale to właśnie nie było to, czego tak naprawdę pragnąłem w swojej diecie. I jak zmieniłem właśnie tę dietę na animal based, moja cera, moja sylwetka, wszystko się u mnie zmieniło. Więc przechodzimy do trzeciej, w sumie najważniejszej rzeczy odnośnie w ogóle treningów i tak dalej. Jest to sen. Dlaczego sen jest taki ważny? Otóż wasze ciało podczas snu się regeneruje, co wpływa na wasze samopoczucie, na energię, na intensywność treningów i w ogóle. I ja uważam, że, nie wiem, ja tak robię, że ja śpię tak od 7 do 10 albo 9 godzin. I właśnie to tak jest tak optymalnie, bym powiedział, ile powinno się spać. I według mnie to jest najlepsze, co można zrobić, czyli na przykład położyć się o 22 spać, wstać załóżmy o 6, 7, coś takiego. Ale bez dobrego snu naprawdę wasze efekty będą, no naprawdę, no kurde, no znikome. Bo nie dość, że nie zdążycie się regenerować, plus jeszcze wasze ciało po intensywnym treningu nie zdąży odpocząć i po prostu, no nie ukrywając, to się nie łączy, tak? Również odnośnie regeneracji ważna jest również przerwa podczas treningu. I dlaczego? Bo otóż podczas intensywnego treningu, jak robicie załóżmy 4 serie po 12 powtórzeń albo 5 serii po 3 albo 7 powtórzeń, coś takiego, to ważne jest, żeby wasze ciało trochę odpoczęło od właśnie tych ćwiczeń, żeby zdążyło się zregenerować, żebyście mieli siłę na więcej powtórzeń. I co to daje? Mniejsze kontuzje, Mniej urazów, macie więcej siły właśnie, na więcej powtórzeń możecie zrobić właśnie te dwa albo jedno powtórzenie więcej. I przechodzimy do takiego trochę bonusu, ale to również jest dość takim aspektem dodawanym i w ogóle do diety i w ogóle <clears throat> i do treningów, czyli aktywność fizyczna. Nie wiem, kurde, może to być rower, pływanie, koszykówka, bieganie, sprinty, no cokolwiek. Ważne, żebyście się po prostu ruszali i żebyście po prostu nie siedzieli, no nie mieli takiego siedzącego trybu życia, co nie? Bo jeżeli macie taki no siedzący tryb życia, gracie cały czas, kurde, nie wiem, no ogólnie siedzicie cały czas, nie spędzacie w ogóle czasu tak sportu i w ogóle aktywnością fizycznym, to uwierzcie mi, wzrośnie Wam po prostu poziom kortyzolu. A czym większy poziom kortyzolu, tym mniejszy poziom testosteronu, co jest kurde wiadome. I taką najważniejszą radą od starszego brata jest to, żebyście się nie przejmowali hejtem. Naprawdę, kurde, ważne jest to, żebyście sami w siebie wierzyli. Jeżeli ktoś w was nie wierzy, wyrąbane, po prostu sami w siebie wierzcie. Jeżeli wierzycie naprawdę w siebie, to zrobicie taki progres, że kurde, to jest hit. I pamiętajcie również taką jedną ważną kwestią. Miejcie z tego fun. Po prostu nie róbcie tego na siłę. Naprawdę, bawcie się tym, eksperymentujcie w ogóle z dietą i tak dalej. Nie musicie jeść na przykład tego, co ja na przykład, czyli tej animal based i w ogóle, ale ważne jest to, żebyście po prostu kombinowali, w ogóle bawili się tym. Więc to by było na tyle. Zostawcie subskrypcję na tym kanale, żeby zobaczyć więcej wartościowych treści na tym kanale. Zjedźcie również po e-booka, który naprawdę Wam się przyda i będzie dla Was pomocny, jeżeli chodzi o właśnie looksmaxxing oraz takie rzeczy. I no, widzimy się za niedługo w następnym filmie. Yo.